Styl wolny dwa tysiące dwadzieścia cztery. Nawet masterem Hastera.
Po tej ziemi prawie trzydzieści lat. Zostawiam po sobie ślad. Trzeci raz. Chciałem być dobrym ojcem. Chciałem kurwa mieć rodzinę.
Dopiero teraz mam melanie.
A witam się z końcem. Końcem pierdolonego świata.
Kocha cię tata.
Który teraz już koło chuja mi lata. No kurwa nie no do końca, nie?
Nie do końca. Już teraz.
Ah, ra. Granice poświęcenia dla naszych dzieci. Tak to leci w sieci, teraz kurwiny jebane. Weź pomyśl sobie, co jest tutaj teraz bardzo dobrze wielu ludziom znane. Wielu ludziom znane, bo wypisane mają na twarzy jebane zło.
Nie?
Jak ich parzy to, że dziecko ich dawno temu kurwa zjadło coś i kurwy pierdolone.
Rok.
Do dziury kurwa wiele dzieci już strącone. Tam gdzie nie ma niczego, tam gdzie jedynie dobiega kurwa głos mego wkurwionego ja z pierdolonego dna, bo stoję tutaj normalnie.
Bo nie ma światła.
A one biedne, tam nieoficjalne, nawet nie wiedziałyby, że to jest fatalne. Zapomniane wszystko, co tu było, bo bardzo szybko kurwa się rozmyło. Pstryk i znikł cały świat. W mgnieniu oka kurwa robię zwiat. Napad kurwa na mrok. Teraz wpadacie w pierdolony zajebany szok. Mój wzrok sięga daleko, a duch jeszcze głębiej i wie to. Kurwa prawdziwy pan, nie jakiś kurwa podszywany Bóg albo e, kurwa e, ten wybrany.
Stwórca.
Kurwa przez kurwa wielu wyznawany e, za kurwa tego najważniejszego.
Jebane kurwa łaki. Patatajnia pierdolona. Koniec kurwa.
Chuj wam w łeb. Wszystkim jeb, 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 jak zgadzacie się na ten świat. Bo od wielu lat próbowałem kurwa jakoś tutaj żyć, ale <laughs> kurwa no po prostu się nie dało. Człowiek ma kurwa jakieś granice wytrzymałości. I w kurwę złości, jeżeli w gości wchodzą dzieci.
Dzieci.
Bo tak to leci już od dawna. Mamy instynkt kurwa fa, a od zwierza to nie blisko do diabła. E, bardzo bliziutko, prostytutko i pierdolony pedale. Mówię to stale, bo jeszcze jestem tu, niedługo mnie be- nie będzie. Au!
Słucham tu kurwa, podkręcam se wokale. Ale cały Ra. Kurwa, nie T O L E K.
Pierdolę wszystko, niech to wszystko się spali. Niech wszystko utonie. I tak wszystko jest skurwiałe. Niech zgniecione zostanie kurwa dłoń.
Ręką stwórcy, kurwa. Kolejna, kurwa, porcja zajebistego wolnego stylu, kurwa. Z którego sam jestem, kurwa, zadowolony. Elo dla każdego ojca.